Z największą brutalnością to tytuł wystawy ukazującej zbrodnie Wehrmachtu w Polsce, która została otwarta w oddziale Archiwum Państwowego w Kraśniku. Na ponad trzydziestu panelach z fotografiami, mapami i opisami ukazano postępy niemieckiej i sowieckiej machiny wojennej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oraz udokumentowane przykłady aktów zbrodni.
Wystawa ukazuje zbrodnie armii niemieckiej popełnione na ziemiach polskich w okresie pierwszych dwóch miesięcy drugiej wojny światowej. Choć w Polsce od momentu jej zakończenia podkreśla się fakt niesłychanego okrucieństwa oddziałów hitlerowskich, które dokonywały masowych mordów na bezbronnej ludności cywilnej oraz jeńcach wojennych. Wciąż jest to temat wymagający właściwego, zgodnego z historyczną prawdą naświetlania, zwłaszcza w historiografii niemieckiej wokół zbrodni Wehrmachtu.
Wystawa powstała już dobrych kilka lat temu, w roku dwa tysiące czwartym i przygotowali ją nasi koledzy i koleżanki z Warszawy we współpracy, co warto podkreślić, history-, z historykami niemieckimi z Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie. Była pomyślana jako pewnego rodzaju odpowiedź polskich historyków, polskiego środowiska historyków na wystawę o podobnej tematyce przygotowaną przez Niemców w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, ale wystawę, która naszym zdaniem niesłusznie dotyczyła okresu od czterdziestego pierwszego roku, bowiem w takiej świadomości, przede wszystkim w Niemczech, także wśród historyków, świadomości historycznej, naukowej, utrwaliło się pewne niesłuszne przekonanie naszym zdaniem, że tak naprawdę druga wojna światowa w Europie nabrała bardzo brutalnego charakteru dopiero od momentu, kiedy doszło do agresji Niemiec na Związek Sowiecki, kiedy doszło do konfrontacji dwóch wrogich sobie systemów ideologicznych i, i ta wojna dopiero wtedy tak naprawdę stała się brutalna. Na masową skalę mordowano jeńców po obu stronach, ludność cywilną terenów, na których toczyły się walki.
Na wystawie pokazano przykłady zbrodni, za które bezspornie odpowiedzialni są żołnierze niemieccy. Popełnili je od pierwszego września do dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A więc w czasie funkcjonowania tak zwanej administracji wojskowej, kiedy to Wehrmacht sprawował władzę zwierzchnią nad okupowanymi terenami.
My chcieliśmy pokazać tą wystawą, że tak naprawdę druga wojna światowa od samego początku, od pierwszych wystrzałów, od, od pierwszych bomb zrzuconych nad ranem pierwszego września na polskie miasta i miasteczka, była pomyślana przez, w tym wypadku Niemców, narodowych socjalistów, jako wojna brutalna prowadzona zarówno z armiami wrogich państw, jak i ludnością cywilną. Ta wystawa pokazuje jakby ten, tą problematykę w różnych aspektach. Pokazujemy zbrodnie popełniane przez walczące wojska niemieckie na, na, na ludności cywilnej. Pokazujemy przykłady zbrodni popełnionych na polskich jeńcach wojennych, którzy dostali się do niewoli niemieckiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Pokazujemy także działania niemieckiego lotnictwa, które jakby było szczególnie uciążliwe, szczególnie Stanowiło szczególnie duże zagrożenie dla ludności cywilnej, szczególnie tej, która masowo polskimi drogami uciekała w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przed, przed wojną.
Ekspozycję podzielono na kilka bloków tematycznych. Zaprezentowane zostały niemieckie przygotowania do wojny, ukazano postępy niemieckiej i sowieckiej machiny wojennej we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na kolejnych panelach przedstawiono udokumentowane przykłady aktów zbrodni dokonanych podczas bombardowań lotniczych, aresztowań, egzekucji oraz na osobach internowanych i cywilnych obrońcach. Znalazło się także miejsce na ukazanie postaw Niemców wobec zbrodni.